Witam ponownie w kolejnym odcinku z Fishing Planet Tiger83 z tej strony. No i jak widać, <laughs> unikatowy szczupak pospolity, także fajnie, branie dosłownie było tuż chyba przed kapelonami, także szybko tutaj zdjęcie, pyk. Zatrzymujemy. Jak widać, wędki niesamowicie grają. Postawię tylko marker na szybkości i prawdopodobnie się uda tą siateczkę 300 kg zapełnić. Zaraz sobie zobaczymy, o której było branie. Także unikatowy szczupak pospolity. Także 300 kg raczej dam bez problemu zrobić. I tutaj jak przestaje brać, to branie z maskiego, gdzie ja to chyba wędkę rzuciłem.
Również na te minogi z Amazonki piękne medale również szczupaków wchodzą. Także jest spoko, jak widzimy, już mam 257 kg, tutaj będzie już powyżej 260 kg i unikatowy szczupak pospolity w słoneczko późnym popołudniem, można już powiedzieć, gdzie dopiero mamy początek szczytu. 263 kg, tutaj przyszedłem, przewinąłem się na 17 i przyszedłem tutaj po 17, zacząłem wędkowanie podobnie z miejsca szczupakowego, jak widać brania dopiero idą do góry. Także tu chyba nawet z samych Apolonów ten szczupak unikatowy wyszedł, bo chyba branie było bardzo blisko, zaraz sobie zobaczymy i o której było branie przede wszystkim. Myślę, że ostatnie 3 minuty. W ogóle teraz sobie zapiszemy tu do godzinkę. Gdzieś tu rzuciłem. Nie. Tak. Szczupak pospolity. 17:25. Słoneczko na przynętę na golema, także branie z 7 metra mniej więcej było, czyli z samych lilii uderzył. Oczywiście marker jest pod drugim brzegiem, ale branie było z samych lilii. Tutaj przed trzcinkami wygonił się unikatowy szczupak pospolity, 16 kg 591 gram, czyli można powiedzieć 16,5 kg, 126 cm. Ładny, unikatowy szczupak pospolity, gdzie te unikatowe szczupaki nie wchodzą tak często, jak to było kiedyś. Także fajnie, cieszę się, taka fajna, miła również niespodzianka. Drugi można spóźniony prezencik. <laughs> Unikatowy szczupaczek pospolity, 16 kg, 591 gram na spinning, na przynętę na golema. Ładnie.